Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale FilmPad, a to jest techinfo, czyli seria poświęcona newsom technologicznym, która będzie pojawiać się na kanale w poniedziałki oraz czwartki. A jeśli film wam się spodoba, to polecam zostawić łapkę w górę oraz zostawić suba na kanale. A teraz już zaczynajmy. Już w styczniu następnego roku podczas targów C E S dwa tysiące dwudziesty pierwszy swoją premierę będą mieć mobilne karty graficzne Nvidia R T X trzy tysiące, co oznacza, że w przyszłym roku fani gamingowych laptopów dostaną możliwość zagrać na najnowszych R T X-ach. A skoro już o kartach graficznych, to trzeba wspomnieć o konkurencji Nvidii, czyli A M D, ponieważ według przecieków firma ma zamiar wypuścić R X sześć tysięcy ze średniej półki. A mają być to dokładnie modele A M D Radeon R X sześć tysięcy siedemset i R X sześć tysięcy siedemset X T. O samych kartach niewiele wiemy. Ze znanych informacji karty mają korzystać z układu graficznego A M D Navi dwadzieścia dwa oraz mają być wyposażone w dwanaście giga ramu sto dziewięćdziesiąt dwa bit. Cena nieznana. Robot kuchenny bądź karma dla kota zamiast P S pięć? Brzmi to jak jakieś słabe oszustwo na O L X. Lecz można się mocno zdziwić, bo takie niemiłe niespodzianki czekały na klientów Amazona z Wielkiej Brytanii, którzy zamówili P S pięć w przedsprzedaży. Amazon oczywiście przeprosił za zaistniałą sytuację i obiecał zbadać sprawę, a poszkodowani mają dostać zwrot pieniędzy. Lecz niesmak jednak pozostanie. A teraz przygotowaliśmy dla Was najlepsze okazje technologiczne na trwające Black Week. Pierwszym sklepem jest sklep Morele, który codziennie przez tydzień oferuje nowe promocje na sprzęt gamingowy i nie tylko. Z lepszych promocji możemy zobaczyć na przykład monitor Acer Nitro sto sześćdziesiąt pięć herców, dwadzieścia siedem cali, Full H D. Bądź fotel Diablo Chairs X-Horn dwa zero. Kolejnym sklepem, na którym możemy wyhaczyć dobre okazje, jest Allegro, na którym między innymi możemy zakupić w bardzo dobrej cenie gry, taką jak na przykład Call of Duty Cold War na Xbox One i P S cztery. I faktycznie taniej możemy zgarnąć wiele rzeczy z elektroniki, między innymi telewizory, laptopy bądź konsole do gier.
Ja wam już dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli wam się materiał podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i słyszymy się w poniedziałek.